Cześć, witajcie z tej strony Bodzio w czwartym odcinku gry Horizon. Ostatnio pomagaliśmy pewnej osobie, takiej dziewczynce, której ojciec o nią się martwił, bo poszła za jakimiś złomiarzami, a dzisiaj lecimy na zakupy, no i może coś jeszcze. Zapraszam do oglądania tego odcinka.
Nikogo nie widzę. Chyba jest bezpiecznie. Pewnie będzie czekał. Tam. Chyba jest wzburzony.
No to pogawędka.
No, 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 odwiedza mnie wyrzutek, wszechmatko uchowaj.
Aż dziw bierze, że mnie zobaczyłeś. Tak się rozglądasz, czy jeszcze kogoś nie ma. Tylko uważaj, bo skręcisz kark.
Zawsze mam z tobą sto nieszczęść, dziewczę, zawsze.
<laughs>
Mm, pogadajmy najpierw, zanim przejdziemy do interesu.
Coś się stało, że jesteś taki drażliwy?
Po próbie zostaniesz wojowniczką i będziesz mogła handlować w sercu matki. Może zwyczajnie nie lubię tracić klientów.
Klientów, którzy nie łamią prawa, gdy sprzedają wyrzutkom.
Tak jest, nasze dni przewiny będą wspomnieniem, jeśli zachowasz milczenie.
Martwisz się, że dostanę?
Przejmujesz się, że powiem komuś, że handlujesz z wyrzutkami?
Nie wyglądasz mi na gadułę, ale różnie bywa.
Możesz się nie przejmować. Nikomu nie powiem.
Tak też myślałem, ale dobrze to słyszeć.
Czemu ryzykujesz handlując rzutkiem? No, dowiedzmy się, czemu.
Czemu ryzykujesz, handlując z wyrzutkami?
Bez przerwy pytasz. Jeśli oczekujesz poważnej, doniosłej rozmowy, to odpuść.
Dlatego, że sam nim byłeś, prawda?
Ta, złapali mnie, jak węszyłem w metalowych ruinach poza obręczą. Matrony stwierdziły, że jestem skażony i dały mi pięć lat.
Co widziałeś w ruinach?
Nic, co mógłbym zrozumieć. Gdy mnie wygnali, próbowałem wrócić do serca matki, ale wszyscy, których znałem, odeszli, a do tego wszędzie były tłumy, gdzieby nie spojrzeć. Wolę już zostać tutaj.
Hmm. Spytajmy się jeszcze, czy Rost wie.
Jedyna osoba, która wie o naszym układzie, to Rost.
No cóż, ale on nie doniesie, nawet gdyby chciał. Dla Rosta prawo i obowiązek są wszystkim. Nie wiem, jak to znosisz.
Naprawdę nie wiesz, dlaczego został wygnany?
Już mówiłem nie. Chyba nikt nie wie, co on zrobił, ale to musiało być poważne, bo dostał dożywocie.
Hmm. Czyli nie dowiedzieliśmy się, dlaczego Rost został wygnany. Dobra, handelek.
Kiedy tu ostatnio wpadłam, zauważyłam, że miałeś potykacz na sprzedaż. Masz go?
Jasne. Ale w zamian chcę soczewkę złomiarza. Cóż mogę rzec? Broń specjalna musi swoje kosztować.
No jasna sprawa.
O, stać mnie. Niedawno zabiłam złomiarza. Soczewka jest w idealnym stanie.
Już ja to ocenię. Pokaż.
No dobra, mamy broń, potykacz, soczewka złomiarza, kup. Yy, akceptuj i aktywuj broń. Aktywuj broń, wybierz broń. Yy, potykacz. No dobra.
Jak już sprawiłaś sobie potykacz, poćwicz sobie nim gdzie indziej, dobra? Moje życie jest wystarczająco ciekawe i bez rozsianych wszędzie pułapek.
Serio? A już myślałam.
<laughs> Coś jeszcze? Mm, dobra, zapytamy się, czy coś jeszcze.
Będziesz później w okolicy, gdybym chciała coś jeszcze?
Będę tu. Jak zwykle masz zebrać i przynieść części z upolowanych maszyn. Im będą lepsze, tym więcej okruchów zapłacę. Lepiej dobrze obejrzyj to, co mam na sprzedaż. Kto wie, może mam coś, co dałoby ci przewagę podczas próby.
No, dobra, na razie dajmy sobie pokój.
No i to by było na tyle.
Dobrze, powodzenia na próbie. Błogosławieństwo Wszechmatki i tak dalej.
Mam co chciałam. Czas spotkać się z Rostem przy północnej bramie.
Okej, dotarliśmy. Pora pogadać.
Masz ogniste strzały?
Mam. Te dziwne wybuchy i krzyki za obręczą. To te kłopoty, o których mówiłeś?
Niedługo wszystkiego się dowiesz. Tymczasem czekamy na zmrok.
Czekamy na zmrok?
Czy coś się... Yy, czy czymś się martwisz? Co to za lekcja? No, spytajmy to.
Nie rozumiem. Te wybuchy są poza obręczą. Co możemy zdziałać stąd?
Dowiesz się tego w swoim czasie, Aloy. Na razie czekamy.
Czy jest coś jeszcze?
Hm.
Nie, w porządku.
Czegoś tam nie chcę po próbie.
Czy martwisz się tym, co będzie po próbie?
Wszystko będzie dobrze. Ty zostaniesz przyjęta do plemienia, a ja wciąż będę wyrzutkiem. Banitą.
Rost, nawet jak mnie zaakceptują, ja...
Nie pora na to, Aloy. Potem porozmawiamy.
Dobrze.
Mam y, potykacz. Dobra, zobaczmy, co powie.
Spotkałam Karsta i dostałam ten potykacz, o którym mówiłam.
Wolę nawet nie myśleć, ile ten niegodziwy kupiec wziął za tę broń.
Nie był tani, ale jest tego wart.
Może. Niedługo się sama przekonasz.
No dobra, no to ostatnia opcja.
Jeszcze chwila, zanim się ściemni. Chyba odpocznę.
Racja. W nocy nie będzie czasu na sen.
Matko, coś czuję, że będzie bardzo, bardzo trudna rozgrywka. Eee, proszę, szybki zapis. A, oto. Gdzie oni przyszli?
Otwierają bramy dla wyrzutka?
Przed zhańbieniem darzony byłem szacunkiem.
Też mi prawo plemienne.
Zawsze milczałem, a teraz oboje musimy milczeć, bo to już nie jest obręcz. To prawdziwa dzicz, Aloy. Z zagrożeniami, jakich jeszcze nigdy nie widziałaś.
Ale cielsko, co to była za bestia?
Plemię zwieje piło zębami. To coś nowego i wściekłego. Od kiedy pojawiły się dziesięć lat temu, zdążył już zabić wielu wojowników.
Ta.
Śladami zniszczeń.
Spokojnie, spokojnie.
Czuję, że będzie czekać na nas zagrożenie. I to bardzo duże. O, coś się tu będzie działo.
Cała chata zniszczona. Przez piłozęby? Ile ich było? Czy ktoś zginął w walce?
To nie pora na takie rozważania, Aloy.
<clears throat>
Masz sobie poradzić z tym czymś.
Jasne. O, o. To, to na pewno nie jest czujka. Co to jest? No dobra. Nie wiem, co to jest, ale to jest dziwne.
Jest wielki. Jak go pokonać?
O tym zdecydujesz już ty. To są twoje łowy, Aloy. Tylko twoje. Cokolwiek się stanie, nie będę się wtrącał. Rozumiesz mnie? Polujesz sama.
Nie no, błagam, no mógł nam...
Powinnam się ukryć. Mogę podejść w wysokiej trawie. Zobaczmy, gdzie by tu zastawić pułapki.
Okej. Idzie. Nie ruszajmy się. Pójdziesz tam czy nie w te elektrody?
Załatwię to szybko.
Mam parę minut.
Widziałam.
A, jak go załatwić?
Muszę przeskanować, żeby zobaczyć, co tam jest.
Walka trwa.
Teraz mam szansę.
Padłeś. Pokonany. Udało się.
Po co tu jesteśmy?
Nie, żeby dawać odpowiedzi.
Aloy.
Przeżycie wymaga perfekcji. To był test, by szlifować umiejętności w walce z maszynami.
Nie. Za mną.
To nie był test? To o co w tym chodzi?
Ale to było mocne.
To tereny łowieckie Nora. Ktoś musi je chronić. Gdybyś go nie upolowała, do jutra mógłby zabić lub zranić wiele osób. To jest bardzo ważna lekcja, Aloy. Ćwiczyłaś całymi latami do próby, lecz tylko dla siebie. A wojownicy muszą walczyć także dla plemienia.
Plemienia? Mówiłeś, że go nie potrzebuję.
Ale plemię może potrzebować ciebie. Siła samotnika polega na tym, że sam może decydować o sobie. To poświęcenie się czemuś więcej. Tę lekcję musisz opanować. Pamiętaj ją, jak już przejdziesz próbę. To wszystko. Za mną.
No dobra. Brzmi ciekawie. Widać w niej zmartwienie.
Wstało słońce. To będzie twój ostatni dzień w roli wyrzutka. Musisz przygotować swój umysł na czekające cię wyzwania. Gdy w końcu wyruszysz do serca matki, będę na ciebie czekał przy szlaku.
Rozumiem lekcję. Do zobaczenia przy sercu matki. Zaczekaj, idę z tobą. No spytajmy, próba.
Wrócę do chaty z tobą.
Na razie tam nie zmierzam. Mam inne plany.
O, na przykład.
Spotkamy się, gdy nadejdzie pora.
No dobra.
Do zobaczenia w sercu matki.
Tak jest.
Mam nadzieję, że go spotkamy. Cały czas się nim opiekował. Zobaczmy w mapę, dokąd musimy wędrować, ale to jest prawdopodobnie yy, pomów z Rosem. Czyli musimy tam powędrować. A przed nami daleka droga. Ale to już będzie w następnym odcinku, odcinku piątym. Tak, z mojej strony by było na tyle w odcinku yy, czwartym. Dzisiaj mieliśmy walkę z takim większym, nieco większym potworem. To była, to był taki test. No i oczywiście będziemy poza okręgiem musieli bronić, tak jak tu powiedział Rost, yy, bronić innych właśnie jako sam, samotny wojownik, żeby inni, gdy nas jako to potrzebowali, będziemy mogli nim zawsze pomóc. A kolejne przygody na odcinek piątek, piąty odcinek, ja już Was zapraszam bardzo serdecznie, będzie Horizon teraz leciało w każdy wtorek i czwartek o godzinie dziewiętnastej, więc my widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć, pa pa.